Zadanie dwudzieste pierwsze. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, w którym wysokość ściany bocznej poprowadzona do krawędzi podstawy jest równa dwanaście centymetrów. Zobacz rysunek. Pole powierzchni jednej ściany bocznej tego ostrosłupa jest równe sto osiem centymetrów kwadratowych. Oblicz sumę długości wszystkich krawędzi tego ostrosłupa. Zapisz obliczenie. Podpiszmy sobie tutaj te krawędzie, które będziemy sumować. Ponieważ jest to ostrosłup prawidłowy czworokątny, to znaczy, że w jego podstawie znajduje się kwadrat, czyli wszystkie krawędzie podstawy mają taką samą długość. Kolejną sprawą jest to, że ściany boczne tego ostrosłupa to są trójkąty, które są trójkątami równoramiennymi. Czyli tutaj na pewno będziemy mieli w tym miejscu krawędź podstawy całego ostrosłupa, natomiast ramiona takiego trójkąta, one też są identyczne i je sobie oznaczymy literką A. Czyli tu będziemy mieli A, tu będziemy mieli A, no i te pozostałe krawędzie też to jest litera A, czyli też bok o tej samej długości. Ściana boczna ma poprowadzoną wysokość i taką wysokość sobie tutaj teraz narysujemy, dorysujemy do tego naszego trójkąta, no i podpiszemy ją literką H. I pamiętaj o tym, że cechą charakterystyczną każdej wysokości jest to, że ona pada na przeciwległy bok pod kątem prostym. Co to znaczy? To znaczy, że taka wysokość dzieli trójkąt na dwa trójkąty prostokątne. I teraz wypiszmy sobie dane, jakie mamy w treści zadania. Z treści zadania wynika, że wysokość ściany bocznej jest równa dwanaście centymetrów oraz pole tego trójkąta jest równe, no właśnie, pole powierzchni jednej ściany bocznej tego trójkąta, czy tego ostrosłupa, czyli jeden taki trójkąt, to jest sto osiem centymetrów kwadratowych. Wrócimy jeszcze przez chwilkę do wysokości. Skoro mamy trójkąt równoramienny, to znaczy, że ta wysokość dzieli każdy z tych boków, znaczy nie każdy z tych boków, tylko dzieli bok podstawę na dwa identyczne boki, czyli tutaj możemy zapisać sobie x. To oznacza, że dwa x jest równe tej długości boku B. I teraz jaki jest wzór przy tych oznaczeniach, które tutaj mamy? Co jest wzorem na pole takiego trójkąta? Żeby policzyć pole takiego trójkąta, no to my musimy jedną drugą przemnożyć przez wysokość i przez bok, na który ta wysokość pada. Co również możemy zapisać w następujący sposób. Wysokość razy bok, na który pada ta wysokość, dzielone na dwa. I teraz popatrzmy. My wiemy, że pole trójkąta jest równe sto osiem centymetrów kwadratowych.
Czyli tutaj sobie zapiszmy, że mamy sto osiem centymetrów kwadratowych i to się równa wysokość razy bok, no a wysokość jest równa dwanaście centymetrów, stąd tutaj będziemy mieli dwanaście centymetrów razy bok, czyli razy B w tym przypadku, dzielone na dwa. Tutaj możemy teraz z racji tego, że w liczniku jest iloczyn, to te dwanaście centymetrów możemy podzielić na dwa. dwanaście centymetrów dzielone na dwa to jest nic innego jak sześć centymetrów. Czyli uzyskujemy tutaj sto osiem centymetrów kwadratowych, które jest równe, no właściwie już nie dwa, tylko jest równe sześć b. Zamienimy sobie teraz to równanie stronami, czyli uzyskujemy tutaj sześć b, które jest równe sto osiem centymetrów kwadratowych. No i w kolejnym kroku to, co musimy tutaj zrobić, no to podzielić oczywiście obustronnie całe równanie na sześć, dzięki czemu uzyskujemy tutaj b, które jest równe osiemnaście centymetrów. Tylko, no właśnie, tutaj ja popełniłam pewien taki błąd w zapisie. Dlaczego? Dlatego, że ja powinnam tutaj, zobacz co zrobić, tutaj powinnam zapisać w tym miejscu nie samo sześć, tylko powinnam zapisać sześć centymetrów razy b. To samo powinno być tutaj po lewej stronie. Dlaczego to ma znaczenie? Ja już Ci wytłumaczę. Tutaj sobie zapiszmy sześć centymetrów razy b. No bo jeżeli ja podzielę na sześć takie równanie, to ja tutaj powinnam zapisać, że ja uzyskuję osiemnaście centymetrów kwadratowych, a przecież długość boku nie podajemy, nie podawana jest nigdy w centymetrach kwadratowych, no bo to takich rzeczy się nie robi, no bo to nie jest powierzchnia, to jest tylko długość boku. W związku z powyższym ja tutaj dopisałam sześć centymetrów, to to oznacza, że ja to równanie powinnam podzielić obustronnie przez, prze, przez sześć centymetrów, dzięki czemu B uzyskujemy nie osiemnaście centymetrów kwadratowych, tylko już osiemnaście centymetrów. Pamiętaj, żeby takich rzeczy nie robić, jak ja miałam wcześniej, żeby dokładnie zapisywać, co robimy, bo dzięki temu po prostu unikniesz błędów. I teraz zobacz, my mamy już wyznaczone B. Teraz, żeby policzyć, jaką miarę mają łącznie wszystkie krawędzie tego ostrosłupa, to ja jeszcze muszę policzyć długość boku A. To był pierwszy krok. To będzie drugi krok i w tym drugim kroku policzymy długość boku A. W jaki sposób to zrobimy? Wracamy tutaj do tego trójkąta. Ten trójkąt ma wysokość, która podzieliła go na dwa trójkąty prostokątne. I teraz taki jeden trójkąt prostokątny sobie tutaj zapiszemy. I tu mamy wysokość, tu mamy bok x i tu mamy a. No i teraz popatrz, wiemy, że dwukrotność x to jest b. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli my wiemy, że bok b ma osiemnaście centymetrów, to teraz jeżeli to podzielimy obustronnie na dwa, no to widzimy, że bok x ma dziewięć centymetrów.
Czyli takim sposobem widzimy już, jaką długość ma jedna przyprostokątna i druga przyprostokątna. Tutaj ten kąt prosty znajduje się oczywiście w tym miejscu. Czyli chcąc wyznaczyć długość boku A, możemy tutaj skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, które mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. Oznacza to, że a kwadrat jest tutaj równy. I teraz uwaga, żeby się nie pomylić. H ma długość dwunastu centymetrów. Czyli będziemy tutaj mieli dwanaście centymetrów do potęgi drugiej, dodać dziewięć centymetrów do potęgi drugiej. Widzimy zatem, że a do kwadratu jest równe sto czterdzieści cztery centymetry kwadratowe, dodać osiemdziesiąt jeden centymetrów kwadratowych, co oznacza, że a kwadrat jest równe dwieście dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych. I teraz to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać dwieście dwadzieścia pięć. I mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest minus piętnaście centymetrów, a drugą z nich jest plus piętnaście centymetrów. Ja wiem, że rozmawiamy o geometrii i wiem, że bok nie może mieć długości mniejszej od zera. Ale na egzaminach jest to warto zapisać, żeby pokazać egzaminatorowi, że ty wiesz, że mamy dwie liczby, które podniesione do potęgi drugiej dadzą nam dwieście dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych. I dodatkowo warto tutaj jest zapisać adnotację przy wartości ujemnej. I ta adnotacja może wyglądać mniej więcej w ten sposób, że wartość ujemną odrzucam, bo bok musi mieć długość większą od zera. I teraz popatrz, mamy już wszystkie długości, które nam są potrzebne. Czyli mamy długość boku B, długość boku A i teraz możemy już przejść do kroku trzeciego. Tutaj go sobie zrobimy po lewej stronie, w którym to kroku trzecim policzymy już to, o co jesteśmy proszeni w tym zadaniu. I teraz zobacz, krawędź B pojawia nam się cztery razy, czyli tutaj będziemy mieli cztery razy B dodać i krawędzi A też jest cztery, czyli będziemy mieli plus cztery razy A. Czyli uzyskujemy tutaj cztery razy osiemnaście centymetrów dodać cztery razy piętnaście centymetrów. W związku z powyższym dalej zapisujemy, że mamy siedemdziesiąt dwa centymetry, no bo cztery razy osiemnaście to jest siedemdziesiąt dwa, dodać sześćdziesiąt centymetrów, bo cztery razy pięć to jest sześćdziesiąt, czyli w rezultacie uzyskujemy tutaj sto siedemdziesiąt dwa centymetry. No i tutaj jeszcze trzeba zapisać odpowiedź. Odpowiedzią jest to, że suma długości wszystkich krawędzi tego ostrosłupa jest równa sto trzydzieści dwa centymetry.